Witajcie, witajcie, Wojciech Popiela z tej strony. Dzisiaj będę odpowiadał na jeden z komentarzy pod jednym z filmów od użytkownika o pseudonimie Amadeusz. I on pisze o sobie tak, że jest deweloperem, który pracuje przy rozwoju aplikacji, który ma dosyć nieintuicyjny, nie, nieużyteczny interfejs, który zapewne nie jest projektowany, tylko no, gdzieś tam budowany tak pewnie trochę ad hoc. I, i, i ma jakby jedno pytanie z tym związane, przede wszystkim jak przekonać biznes, żeby y, zrobić, y, zrobić jakieś badania, zrobić y, jakieś inwestycje, poczynić y, w user experience, w rozwój tego, tego interfejsu. Ale mówi też inną ciekawą rzecz, jakby od niej zaczniemy ten dzisiejszy materiał. Y, mówi takie coś, że on czasem robi takie zestawienia y, ilościowe, które mają na, na, na celu jakby ewaluację tego, czy dana funkcja jest przydatna, często używana, czy nie. I to jest takie zestawienie po prostu, ile razy na przykład ktoś kliknął w jakiś przycisk, który tę funkcję wywołuje. I ogólnie pomysł jest ciekawy. Można czasem takie, takie rzeczy stosować, chociaż ja się spotkałem przede wszystkim przy nowych funkcjach, że na przykład dajemy jakąś nową funkcję i chcemy zobaczyć, czy ludzie ją zauważą i czy będą zainteresowani, żeby z niej skorzystać. I na przykład na podstawie tego można gdzieś tam wywnioskować, jak duże jest zainteresowanie takim elementem. I ten element może być w ogóle zamakietowany, także on jakby w koniec końców tej funkcji nie wywołuje, ale patrzymy na samą skalę i to jakby jest do zrobienia jakby wewnętrznie w organizacji, bo oczywiście na jakichś tam systemach produkcyjnych dla klientów to tak się nie robi. No i może to być trochę frustrujące dla tych użytkowników, no bo ileś razy będziemy tak testować, to, to będą się wkurzać potem, że co chwilę się pojawiają jakieś przyciski może, które, yy, które nic nie robią docelowo, tylko coś testują niby. Więc to jest jedna rzecz. I to może być oczywiście obarczone dosyć dużym błędem, no bo te osoby yy, to nie musi wyrażać zainteresowania tą funkcją, na przykład ktoś powie, o kurde, ta nowa funkcja jest tak super, tak bardzo chcę z nią korzystać, tylko po prostu zwykłą ciekawością, tak? Pojawił się jakiś nowy przycisk, yy, zobaczymy, co to tam robi, jak to działa, co to już dodali nowego yy, i, i tyle. I, i to tak może, może się kończyć, a, a w praktyce potem ktoś może tego i tak nie używać. No i jakby jest tutaj też olbrzymi, yy, olbrzymi margines błędu przy testowaniu tego, jak popularne są dane funkcje, nie? No bo to by trzeba było dosyć yy, mocno opracować tą analizę, yy, żeby, żeby z tego wyciągnąć jakieś ewentualne wnioski, no bo może być tak, że dana funkcja jest na przykład bardzo rzadko używana, ale jest niezmiernie przydatna w jakimś określonym czasie. Czyli możemy mieć sytuację, yy, w której na przykład jest to używane do jakiegoś zestawienia miesięcznego, i, i jest używana ta funkcja raz w miesiącu, ale gdyby jej nie było, to na przykład te, te zestawienie miesięczne by, nie wiem, ktoś dwa dni siedział i je robił ręcznie. No i wtedy powiemy, no okej, no raz w miesiącu tam kliknie parę osób, no to wywalmy tę funkcję, nikt nie używa. Wyrzucamy ją i okazuje się, że niektórzy ludzie po prostu nie wyrabiają się z terminami, bo nagle to zniknęło, tak? No i, no i to jest trochę takie Trochę taki żaden test w tym momencie, nie? No bo trzeba było dosyć mocno analizować i wydaje mi się, że są lepsze sposoby na to, mimo wszystko, żeby, żeby to zrobić, niż takie, takie mierzenie właśnie, czy gdzieś ktoś dochodzi. Kolejny aspekt jest taki, że okej, no może jest tak, że dana funkcja nie jest rzadko używana dlatego, że yy, nie jest przydatna i można, nie wiem, ją pominąć, nie rozwijać, cokolwiek, tylko dlatego, że na przykład jest, nie wiem, źle zaprezentowana, że ludzie nie wiedzą, że ona tam jest, yy, nie wiem, że została kiedyś dodana i na przykład niekomunikowane to było odpowiednio i ludzie nie wiedzą nawet, że, że ta funkcja istnieje i, i nie zauważają tego przycisku, czy, czy cokolwiek innego tak naprawdę to może być. Także jakby tych powodów, dlaczego dana funkcja nie jest wywoływana, nie jest wykorzystywana, no może być pewnie wiele. Ja podałem takie trzy, które mi najbardziej przychodzą do głowy, więc, więc myślę, że tutaj może być to obarczone tak dużym błędem, że ta analiza po prostu będzie prowadziła do jakichś bardzo złych wniosków. Kolejny, kolejny tutaj element wypowiedzi był taki, jak przekonać biznes do tego, żeby w ogóle inwestować w rozwój interfejsu, żeby go testować z użytkownikami i tak dalej, a nie, że tak tylko ktoś tam narysuje i, i programista zakoduje i tyle. I wszyscy muszą się z tym borykać. No to jest na pewno temat rzeka i na pewno nie jest tak, że mam na to jakieś rozwiązanie uniwersalne, które przekonuje ludzi, no bo gdybym miał, to, to, to po prostu by się wchodziło do jakiejś organizacji, okej, i już robimy, już działamy, umowa podpisana, optymalizujemy. No tak nie jest, nie? No jest, w praktyce jest trochę tak, że jak ktoś nie widzi wartości w czymś takim i po prostu wychodzi na przykład z założenia, że no nie wiem, to nie jest właściwy moment, że nie wiem, nie, nie ma na to środków, yy, że co tam ci użytkownicy tam wymyślają, przecież to jest super intuicyjne nie, i tak dalej. Yy, no to po prostu czasem tak jest i to jest czasem mur, którego bardzo ciężko jest przebić yy, i, i tak dalej. I tak naprawdę dojście do tego momentu, gdzie jakby zasadzi się to ziarenko i ono wykiełkuje i ten U X w końcu rozkwitnie w tej organizacji i, i na przykład zacznie, ktoś wykona, nie wiem, testy użyteczności z użytkownikami, no to to mogą być miesiące, jak nie lata budowania jakby świadomości tego, że, że warto. Więc to mogą być wielomiesięczne na przykład jakieś oddolne inicjatywy, jakieś zgłaszanie problemów y, takich efektywnościowych, to, że ciężko się z tą aplikacją na przykład pracuje, że y, nie wiem, wszystko trwa dłużej niż by mogło i tak dalej. No, no, można próbować, to też oczywiście zależy od struktury tej organizacji. Nie, nie wiem, jakoś po, na, na przykład o, nagrać jakiś przykład, jak ciężko się współpracuje z taką, z taką aplikacją. Można, nie wiem, Poprosić i się wspomóc na przykład o jakiś budżet, nie, na jakiś audyt na, na początek, żeby pokazać za, no, na przykład za pomocą heurystyk, które, które są w wielu przypadkach no, niepodważalne, że na przykład coś nie działa, tak, albo no, nagrać jakieś właśnie przykładowe interakcje tych, tych użytkowników. No, tego jest bardzo, bardzo y, dużo takich sposobów, gdzie można się oddolnie próbować tą świadomość podnieść i kogoś przekonać do tego, że słuchaj, no warto. I, i można pokazać o liczby na przykład jakiejś, że na przykład tracimy teraz ileś czasu na wykonanie jakiejś czynności, a można by było ją wykonywać albo na przykład w jakimś innym oprogramowaniu, jeśli mamy możliwość porównania, na przykład ta sama czynność zajmuje, no nie wiem, u nas zajmuje, nie wiem, trzy minuty, a tam zajmuje dwie albo minutę, nie? Albo w ogóle można jakoś inaczej yy, wykonywać i tak dalej. Także jakby no, pewnie jest dużo, dużo tych różnych, yy, różnych yy, sposobów, żeby, żeby budować tę świadomość. No, ja słyszałem na przykład kiedyś o, o takiej sytuacji, że udało się przekonać właśnie menadżerów i tam osoby, które decydowały, żeby na przykład wykonały jakąś czynność w tym systemie, czyli nie tak teoretyzowały, że okej, nasz system robi to i to i to jest super, tylko żeby naprawdę spróbowały z perspektywy użytkownika to, to wykonać samodzielnie, albo ewentualnie obserwować, jak ktoś to robi. I, i okazało się, że ktoś nie dał rady tego zrobić, albo że to go bardzo irytowało. I ta irytacja dopiero, w której ci, ci decydenci jakby doświadczyli na własnej skórze, spowodowała, że zaczęli pytać, dobra, no to co z tym robimy, nie? Jak możemy to robić, nie? No to jest jakaś taka sytuacja idealna, no tylko podejrzewam, że gdzieś tam szeregowym pracownikom czasem jest bardzo ciężko się przebić, no bo no po prostu nikt może tego nie, nie słuchać, tak? Szczególnie gdzieś tam, jeśli to są jakieś pojedyncze głosy, a na przykład reszta osób, no jest oprogramowanie, to jest oprogramowanie, no trzeba się przemęczyć i, i tyle. Nie? Takie dostaliśmy, to z takim, z takim pracujemy. Także yy, trochę tak odpowiadam, nie odpowiadając. Chyba poprawna odpowiedź to jest taka, że nie wiem, że różnych rzeczy się próbuje, tak? Yy, różne, różne rzeczy ja też próbuję pokazywać, czasem na jakichś spotkaniach, na których biorę udział, tylko ja mam to już łatwiej, bo zazwyczaj klienci, z którymi gdzieś tam rozmawiam, mają już jakiś poziom świadomości, że coś tu jest na rzeczy i że coś warto robić, więc to ja mam ułatwione zadanie, nie? No bardzo ciężko by było przekonać kogoś, kto zupełnie nie widzi takich, takich potrzeb i albo, albo nawet wprost mówiąc trochę lekceważy na przykład, nie? No, że jest, jest dobrze jak jest, no to co narzekają. Więc, więc to jest taka odpowiedź moja trochę, trochę jednocześnie yy, nie będąca, nie będąca odpowiedzią. Ale myślę, że próbować trzeba, yy, no bo ta, ta efektywność, szczególnie w jakimś oprogramowaniu takim autorskim, wewnętrznym firm, yy, no to na efektywność ma olbrzymie przełożenie. Yy, jeśli, jeśli ci yy, użytkownicy korzystają, nie wiem, z jakichś C R M-ów, jakichś, nie wiem, E R P-ów, systemów, jakichś tam innych robiących różne, różne rzeczy potrzebne w ich codziennej pracy i to nie jest, nie jest wygodne i, i, i ciężko z tym pracować, no to, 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 to tak naprawdę codzienne straty są liczone pewnie w setkach minut, godzin, nie wiadomo czego jeszcze. I to się przekłada wprost na pieniądze, no bo ten czas na pewno można by było zagospodarować lepiej. Warto też, myślę, podnosić świadomość, tak znowu zahaczam o kolejny temat, jak w ogóle też pracować nad takim interfejsem, bo na przykład spotkałem się z czymś takim, że i to jest z jednej strony okej, ale że na przykład ktoś po prostu zbiera tylko jakieś deklaracje, tak? Na przykład co trzeba by było zrobić, żeby było lepiej na przykład i ktoś tylko deklaruje, tak, że ja bym to zrobił tak, ja bym to zrobił tak i za chwilę okazuje się, że mamy, nie wiem, dwadzieścia pomysłów, jak coś przebudować albo czego potrzebujemy, a w praktyce yy, to są jakieś takie deklaracje, wyobrażenia, pomysły. No, użytkownicy nie są projektantami, więc tutaj raczej testy, gdzie będziemy obserwować, jak ktoś wykonuje określone czynności, jakie ma problemy i tak dalej, a nie żeby ta osoba gdzieś tam próbowała, nie wiem, opowiedzieć, jakby był idealny system zbudowany i, i, i niemalże zaprojektować to jeszcze, nie? I, i, i że to jest, to znaczy to jest fajnie, że chociaż ktoś już tutaj już jest jakieś ziarenko zasiane, że próbujemy, tak? Tylko już wtedy tylko jest yy, podniesienie świadomości, jak, jakie metody powinny być użyte, więc to już jest też fajne. No ale też się z takim właśnie czymś spotkałem, że gdzieś mm, okej, tam praca z użytkownikami nie działa, nie? Ktoś, ktoś powiedział, że to nie ma sensu, no bo przecież pytamy, rozmawiamy z tymi ludźmi, oni dają jakieś uwagi, potem wszystkie są sprzeczne ze sobą, to jest w ogóle bez sensu, to nie ma co pytać. No, no bo właśnie, no jak pytamy, no to mamy trochę złą metodę do tego dobraną, no i te efekty, wnioski mamy też złe. No więc tak to, tak to wygląda. Dobra, koniec tego gadanka. Mam nadzieję, że chociaż trochę odpowiedziałem na te zagadnienia. Dzięki wielkie za ten komentarz, duży, rozbudowany i bardzo ważne, ważne kwestie poruszający. dziesięć minut, jedenaście minut mi właśnie teraz stuknęło na liczniku gadania, także kończę. Do zobaczenia. Cześć.